O polityce jeszcze w podcaście nie było. I w tym odcinku też nie będzie. Bo mój e, rozmówca jest apolityczny. Jest też gastronautą. Nie mylić z astronautą, chociaż y, troszeczkę jest z niego kosmita. Maciek Bilka, niesamowicie zarobiony człowiek, prowadzi knajpki z jedzeniem w stylu Tex-Mex o nazwie Gringo, ma swoją markę odzieżową DIIL, a najbardziej znany jest jako jeden z członków hip-hopowej ekipy Hemp Gru. Rozmowa krótka i konkretna. Parafrazując pewnego poetę, Bilon na mikrofonie w głowach się nie mieści. Jedziemy!
You're tuned in to Pestka Shoots.
A jak byś się określił? Jakby wiesz, jakby masz się przedstawić kogoś, kto, komuś, kto, kto całkowicie cię nie zna, nie ma pojęcia w ogóle, wiesz, kim jesteś, to byś powiedział, że jesteś, jakby, co jest taką priorytetem dla ciebie, wiesz?
Mm. Powiedziałbym, no powiedziałbym, że jestem po prostu piratem.
<laughs>
<laughs> Piratem z Mokotowa.
Co?
<laughs>
<laughs> Czyli wrzucę, wbijasz się na czyjeś statki, nie?
Nie, niekoniecznie w tym znaczeniu, bardziej w takim tak, tak poczucia wolności i, i, i właśnie kreowania swojego życia.
A wiesz co, to jest fajny motyw, bo na przykład ja jestem oczywiście wiernym fanem ym, twoich instagramowych y, y, perwersji.
A, dziękuję.
<laughs> I ym, widziałem, że ty mocno ciśniesz właśnie a propos piractwa i takich tam tematów, jakby, że masz mocne też parcie na na przykład tam jakieś środowiskowe rzeczy.
<laughs> Natura.
No.
No zdecydowanie, to tam się najlepiej odnajduję, jak to wiesz, ciężko pirata zamknąć w klatce po prostu.
Ale nie mówię nawet o tym, wiesz, motywie z, z antenami pięć G. Ym.
Też, też, też. Oczywiście tutaj badam wroga, nie, nie mam jakby... Yy, znaczy mam bardzo dużo wskazań na to, że jest to bardzo niebezpieczna yy, technologia dla ludzkości i, i pogłębiam tą wiedzę, yy, więc śmiem twierdzić, że, yy, że tutaj należy yy, doszukiwać się yy, tego podłoża poza, poza technologią, która będzie nam, która będzie nam służyła w postaci, nie wiem, szybkich telefonów.
Mhm.
No to są jeszcze, jeszcze kwestie magnetyzmu, które są tutaj bardzo niebezpieczne, ale, ale jakby o tym w tej chwili nie chcę jakoś specjalnie dużo mówić, ponieważ, tak jak powiedziałem, badam wroga i jak będę gotowy, to wtedy będę mówił więcej.
Super, jakby wiesz co, bo zastanawiałem się nad tym, bo tak jak przyszedłem tutaj, to sobie tak pomyślałem właśnie o tym, przypomniało mi się to, jak tam był jakiś tam rzucałeś na, na Instastory czy coś, yy, parcie na to.
Mhm.
I tak się zastanawiałem nad tym, że mówię, kurde, Ja no, w sumie to nie mam osobiście
Tak. Nic przeciwko.
pozycji.
A, poza tym, no, rozumiem, rozumiem, bo tak, bo jest, ba- jest bardzo, bardzo du- dużo sprzecznych informacji, ale, ale no samo to, jak ta, jak komisja, która pracowała nad ustawą, zanim trafiła do Sejmu, jak potraktowała całą sytuację, jak to wyglądało, no to jest po prostu totalny absurd.
Tak, jakby nie, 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 nie. Nie mam pojęcia, żeby powiedzieć, róbmy to albo nie róbmy.
Przewodniczący komisji nie udzielał głosu generalnie i, i ustawa przychodziła pod młotkiem, ka- każda poprawka jedna za drugą, bez
Abstrakcja.
totalna abstrakcja. On po prostu zabierał głos ludziom, którzy mieli jakiś sprzeciw, którzy chcieli się wypowiedzieć. Widziałem nagrania z, z tych obrad i było to po prostu mm, niepojęte, że w ogóle takie rzeczy się mogą dziać. Dlatego jest to jakaś poszlaka, która daje mi do myślenia, dlaczego w ten sposób i, i co za tym stoi.
A wiesz co, u nas w kraju chyba dużo rzeczy w ten sposób się, się próbuje załatwiać.
Tak, no generalnie wiadomo, że, że ten ustrój to nie żadna demokracja, tylko imperializm korporacyjny, który, no, który gdzie rząd uległy jest totalnie korporacją i tyle. Tutaj na lokalnym gruncie jakiś tam może sobie się bawimy w politykę, ale, ale ten rząd jest totalnie yy, i nie tylko, no rządy się, się dzisiaj w, w, w krajach pracują dla korporacji.
No ale to właśnie chciałem powiedzieć, wiesz, jest, jest takie, nie wiem, tak mam wrażenie, że Polacy przez komunizm ym, mamy jakiś taki cały czas z tyłu głowy wyobrażenie, mam nadzieję, że już młodsze pokolenia nasze dzieci tego nie będą miały, ale że my mamy gdzieś takie wrażenie, że Ameryka to jest, kurde, wiesz, to jest ta ziemia obiecana, to jest tak zajebiste i oni tam tak zajebiście ogarniają.
No i tyle. Że trochę zmienia, no kiedyś na pewno, na pewno tak, takie, takie było.
A to jest abstrakcja, to co oni tam teraz odpierdalają w ogóle.
Tak, oczywiście, no wewnątrz kraju, w sensie w Ameryce, no widać, jak dużo jest biedy i, i, i niezrozumienia i, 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 i cierpienia zwykłych obywateli. Więc ten amerykański sen oczywiście w filmach to wszystko pięknie wygląda, ale rzeczywistość jest brutalna. No i,
Wy, wy, wybiłem cię z tego.
właśnie tak, bo chciałem nawiązać już, no dobrze, rozmawiajmy dalej. A...
Wiesz co, no, bo, bo ja właśnie chciałem też przykład zarzucić, bo tam mam dużo też znajomych w Stanach.
Mhm.
Wiesz na przykład, że tam na urlop macierzyński kobieta ma sześć tygodni Niepłatne.
Mhm. Mhm. Niepłatny.
Sześć tygodni, ale sześć tygodni, rozumiesz? To jest stary, to są dwa miesiące, nawet niecałe.
Mhm.
I masz zostawić dziecko i wracać do roboty. W teorii jakby.
No nie wiem, w, nie, nie wiem w którym stanie akurat, no bo te prawa tam się te, trochę różnią w Kalifornii.
W Kalifornii na pewno.
Mm, możliwe, to ciężko mi się odnieść.
Ale jakby, wiesz, chodzi mi bardziej o to, jak to jest niedorzeczne, jak bardzo...
No tak, no znaczy system, no my jesteśmy zapis, my jesteśmy ciągiem cyfr, a nie, wiesz, osobami, więc jakby dla systemu mm, ważne jest to, żebyś jak najwcześniej poszedł do pracy i kiedy już ją kończysz, no to najlepiej jakbyś został już wyautowany, wiesz, tak jak w, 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 w tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery na przykład Orwella.
No, no. Mhm.
Więc kiedy jesteś potrzebny systemowi, no to okej, ale jak już przestajesz być potrzebny, no to najlepiej jakby ten ciąg cyfr został po prostu wymazany.
Wymazany. I tyle. Ale wiesz co, ty tak mówisz, że jesteś piratem, a całkiem fajnie się wpisujesz w ten, powiedzmy, układ cyfrowy. Jakby w sensie radzisz sobie całkiem fajnie, wiesz, nie, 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 nie mówię...
Muszę, muszę być trochę jednak no, w środku, ale i dookoła, jakby, yy, a nie tylko w środku, w sensie muszę funkcjonować też z systemem, płacąc podatki i tak dalej, ale
Mhm. No tak. Ale wiesz, ja bardziej mówię o twoich działaniach, jakby o tym wszystkim innym, co robisz poza muzyką.
no tak, no to wiesz, no to, to znaczy to jest spójne, ja siebie nazywam, jakoś mocno nie, nie trzymajmy się pirata generalnie, ale skoro chciałeś, żebym się jakoś określił, to właśnie się tak określiłem i, i, i tak się czuję, ale no dość poważnie traktuję rzeczywistość, przede wszystkim przez nałożoną odpowiedzialność, jaką mam na sobie, która wynika z tego, że właśnie robię dużo rzeczy z wieloma osobami i moje działanie jest istotne w tym łańcuchu, żeby no, nie kłaść tematów i żeby osoby, które są w całym łańcuchu, mm, mogły funkcjonować, więc ja czuję odpowiedzialność dużą za, za to wszystko i dlatego też jestem skoncentrowany, nie olewam tego i, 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 i nie zaniedbuję.
No tak, znaczy wiesz co, bo ja tak sobie też zastanawiam się, wiesz, taki wizerunek ogólnie rapera i w ogóle, czy artysty nawet generalnie, bardzo rzecz biorąc, to jest taki, wiesz, to jest taki bumerang, taki typ, który w wcale nie pracuje.
Mhm. Bumeland. Mhm.
I trochę tak jest, ja też rozmawiałem z kimś o, o tym, że ym, ja na przykład, ja, stary, dla mnie to nie jest praca, to co my teraz robimy.
No tak, wielu kumpli moich tak.
Znaczy to, to akurat całkowicie w ogóle nie ma z tego benefitu, wiesz.
Nie, dla, dla mnie dla mnie absolutnie też nie.
Yy, wiesz, my też siedzimy i gadamy, a w ogóle jak idę robić zdjęcia, no to, to też nie jest praca. Znaczy to jest praca, ale...
Znaczy ja, ja absolutnie też rapu nie traktuję jako pracy i, To jest jakby wypracowuję sobie dookoła możliwość do tego, żeby rap móc robić zupełnie jakby poza materią.
No właśnie.
I to, i to jest moja idea w ogóle tworzenia. Więc jakby zabezpieczyłem sobie tyły, postawiłem jakieś nogi, które yy, pomagają, jakby utrzymują konstrukcję, i, ale, a, ale samo tworzenie, sa, samo robienie muzyki jest jakby zupełnie poza przestrzenią materialną, więc yy, wypracowałem to właśnie w tym celu, żeby móc spok- mieć spokojną y, duszę twórczą i, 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 i nie przejmować się tym, czy mam y, pieniądze, czy nie.
Mhm. No, to jest, to jest w, w, w ogóle bardzo ważny element w tym wszystkim, nie?
No, tak, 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 tak.
Bo jednak też jest taki kanon...
To jest strefa komfortu po prostu tutaj zabezpieczona w ten sposób i, i to jest dla mnie bardzo ważne.
Yy, tak. No, ale wiesz, jest taki kanon głodującego artysty, nie? I jakby mm, to jest wtedy, kiedy właśnie...
No tak.
I dla, do tego też zmierzałem, bo zacząłem mówić o tym, że...
To jest kiedy się dwóch jazzmenów w sklepie spotyka i jeden mówi, ty, wydałem ostatnią płytę. On, a kupiłem ją, kurde, zajebista. On, a, to ty byłeś.
A.
<laughs> Wiesz, no.
No i to jest właśnie, no to trochę tak jest, nie?
No.
Ym, ale ja zacząłem o tym mówić właśnie w tym kontekście tego, że wiesz, no jesteś artystą i jest taki wizerunek właśnie, że to jest taki luz, to się za dużo nie robi, w ogóle, w ogóle tam jakby to jest ciężka praca też nieraz.
Mm. No to jest jakiś stereotyp, no.
Ale do tego wszystkiego ty sobie świetnie radzisz właśnie, bo tak, masz, masz yy, do tego jeszcze Gringo, którego ja jestem osobiście absolutnym fanem, jeżeli ktoś nie próbował Gringo, to jakby z, z moich znajomych yy, nie rozmawiajmy, a jak się nie znamy, to się nie chcemy znać.
Tak. Bardzo mi miło.
Tak, tak to wygląda. Jakby Gringo rządzi absolutnie.
O wow, dziękuję.
Ym, I ja po prostu lubię takie jedzenie.
Mega, mega się staram, to, to ja też, no jakby tutaj y, nie przez przypadek y, funkcjonuje hashtag gastrofaza. Y, ja lubiłem gotować i, i, i dużo serca w to wkładać. Więc no jakby tak, tak też urodził się pomysł i, i wyrósł do tego, co mamy dzisiaj, czyli Gringo Bary.
No, ale masz Gringo, bo to, to, to zacząłem wymieniać, nie?
Kto... Tak.
Dobra, robisz muzykę, masz Gringo, ym, no, jest do tego DIIL też.
Tak. Tak, tak. Jest DIIL, jest studio.
DIIL to już dawno, to, to już to dawno chyba, nie?
Tak, DIIL jest, tak, razem tworzymy z, z Wilkiem.
Mhm.
E, studio tworzymy ze Szwedem. Gringo prowadzę no, jako, działam, jako spółkę, <clears throat> należy do mnie. E, no, a że tam, wiesz, no, różne, różne rzeczy, które się krosują gdzieś tam pomiędzy tym wszystkim.
No, coś jeszcze jest, o czym ja nie mam świadomości, że zajmujesz? Mhm.
Wiesz, czasami gdzieś tam e, układam jakiś line-up na, na jakiś festiwal czy coś.
A, fajnie.
No, Są rzeczy, które też się dzieją w krosie tego wszystkiego.
No. Fajnie, jakby, bo wiesz, mm, mnie na przykład interesuje w tym wszystkim jak, y, bo to też jest tak, wiesz, prowadzenie samo firmy w ogóle to jest y, kreatywna, musi być kreatywna w tym kraju szczególnie.
To prawda, to prawda.
Y,
Mam na szczęście grupę, grupę osób, z, z którymi pracuję. Duża część to moja kochana rodzina. I, i, i oczywiście bez, bez tych osób nie mógłbym sobie pozwolić na ten komfort. No więc jest to i, i, i stąd ta odpowiedzialność, którą odczuwam.
rozumiem, rozumiem, no.
Że, tak.
Ale co, nie masz takiego też właśnie ciśnienia, to ta odpowiedzialność nie jest takiego przygniatającego?
Znaczy to jest, to jest ciśnienie i to jest czasami jest przygniatające właśnie, jak musisz odpalić maile, jak mnie czasami dopada jakaś już panika po prostu, kilka dni w ogóle ich nie dotykam, a już przed samym wejściem już czuję po prostu takie ciśnienie, że muszę to zrobić, bo wiem, że tam czekają ludzie i tak dalej, więc to jest dla mnie e, najgorsze. Na, na szczęście nie muszę grzebać się w papierach, bo też e, te sprawy załatwiają e, ludzie. No ale, ale, ale rzeczywiście przemiał informacji, natłok różnych tematów powoduje tą dekoncentrację i, i gdzieś wywołuje ciśnienie, które no, przekłada się na, na nerwy i, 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 i jakieś takie powikłania nerwowe, powiedzmy, gdzieś tam czasami mam takie momenty, że no, nie jest za ciekawie, no ale radzę sobie.
To jest, wiesz, to też się pojawia jakby ten temat jakby w ogóle już w kilku rozmowach.
Ja myślę, że to w ogóle pęd też życia, to, że, że yy, też naturalnie Ziemia przyspieszyła, yy, jeśli chodzi o rezonans Schumanna. Yy, tak, tak, to jest naturalna wibracja Ziemi i generalnie yy, my jako ludzie funkcjonujemy w tym samym rejestrze, czyli w tej chwili szesnaście i pół herca w takiej częstotliwości.
Rezonans Schumanna, co to jest? Ja nie pamiętam. Mhm. No.
No i, i generalnie rzecz biorąc, to świat przyspieszył, myśl człowieka przyspieszyła, wymiana informacji przyspiesza, coraz więcej ich dostajesz, coraz więcej, wiesz, tak, tego, twój mózg jest obciążony coraz większą ilością y, y, tych informacji, coraz większy jest przepływ i to uważam, że wpływa na, na, na cywilizację, na człowieka bezpośrednio, czego nie widzimy gołym okiem na co dzień, ale gdzieś tam przychodzą momenty, że to odczuwamy.
Mhm. Procesujesz.
Depresja jest chorobą cywilizacyjną, bo wiadomo, że jak siedzisz przed biurkiem dwa cztery na dobę praktycznie, pracujesz i tak dalej, nie masz czasu na ruch, wtedy chemia w twoim organizmie też odpowiednio
Mhm.
pracuje i, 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 i zapędza cię w te zakątki yy, dołów i, i, i depresji, więc ruch jest na maksa ważny, żeby...
A umówmy się, wiesz, wyjście na pół godziny na bieganie to nie jest ruch, jakby to nie jest wystarczający ruch, to nie o to chodzi, nie?
Dokładnie, aczkolwiek no, jak już to robimy, na pewno jest nam łatwiej z tym się uporać.
No na pewno lepiej.
No więc myślę, że to jest...
A masz jakieś swoje patenty właśnie na, ym, na takie, wiesz, dołki, jakby gdzie, gdzie ciśnienie troszeczkę za dużo się robi?
No, no jak się ciśnienie za dużo robi, no to wiadomo, czasami imprezka jakaś, to też resecik dobrze robi, bądźmy szczerzy, ale
Mhm. Zdarzyło, zdarzyło mi się tak na takiej być z tobą jednej.
tak, było bardzo miło, bardzo.
Bardzo było sympatycznie, tak.
Ale no jak najwięcej, jak najwięcej ruchu i, i, i generalnie y, powietrza świeżego. Więc jak, jak mogę, tak po prostu działam poza y, miejską przestrzenią i tak dalej.
Ja też tak właśnie kiedyś miałem taki, kilka lat temu miałem taki właśnie bardzo, bardzo ciężki okres, po prostu się okazało, że mój organizm powiedział, ja myślałem, że wszystko jest w porządku, ale mój organizm po prostu stwierdził, że przegina, że przesadzam, po prostu, że co bardzo dużo latałem i, i myślałem, że to nie ma wpływu, a, a się okazało, że ma bardzo duży wpływ i, i było ciężko i musiałem się odciąć, wiesz, stary, i tak naprawdę tydzień czasu gdzieś na Kaszubach yy, z włączonym telefonem yy,
Mm. Że nie do końca, że przegin... No, no. A, oczywiście. Mhm. Mhm. Petarda. To bardzo dobrze robi i wtedy masz czas, żeby rzeczywiście odetchnąć, złapać oddech, zastanowić się trochę nad sobą, uspokoić i wrócić znowu do akcji.
i to tak. Dobra, a ym, jeszcze chciałem zatoczyć kółeczko, wrócić troszeczkę do tych, tych twoich różnych tematów, nie?
Mm. Tak.
Jakby, no bo co, wy mieliście ten komfort muzycznie, ym, że, że wam się udało, to tak, tak, tak to wszystko się potoczyło, jak się potoczyło i jesteście tak naprawdę, wiesz, no, legendą y, polskiego hip-hopu, jakby, no, jakąś tam składową cegiełką, która zaczęła to wszystko w ogóle.
Mhm. No tak, byliśmy w tym, w odpowiednim miejscu, w odpowiedniej porze. Na, na, tak, z chęcią, tak, nastawieniem, ideą, e, która do dzisiaj trwa, jest, e, wiesz, no tak, trochę szczęścia gdzieś w tym wszystkim też na pewno ten pierwiastek e, istnieje.
No i też za odpowiednim tam skillem i chęcią i tak dalej, nie?
E,
Bo teraz właśnie dokończę, jakby, o co pytam, bo jesteście jakby taką, wiesz, wam się udało
mhm. Mhm.
i dzięki temu zacząłeś robić jeszcze inne rzeczy. To, to ci dało też możliwość na to, żeby robić właśnie czy, czy Gringo, czy robić czy cokolwiek, nie?
Mhm. Mhm.
Jakbyś miał dać sobie radę samemu taką, wiesz, sprzed tam, nie wiem, piętnaście lat temu, dwadzieścia lat temu, jedną, jedną, co byś powiedział tak właśnie, żeby, wiesz,
No, no to właśnie... A rada, aha, że poradzić komuś, a sobie.
sam sobie, tak, komu, sam sobie, jakbyś miał taką jedną rzecz podsumować, co jest najważniejsze, co teraz wiesz.
A, no to myślę, że to konsekwencja.
A, okej. Czyli dupo godziny tak zwane.
No konsekwencja w działaniu po prostu, no wiesz.
Mhm, mhm.
Wie, uwierzenie w coś i po prostu nie ślepe trzymanie się. Oczywiście cały czas trzeba się rozwijać i w ogóle, ale, ale trzeba być konsekwentnym, żeby móc dalej pokonywać kolejne poziomy.
Mhm. Super. Um, interesujesz się też bardzo sztuką generalnie, nie? Znaczy interesujesz, lubisz.
Myślę, że tak, lubię. Zresztą widziałeś przed chwilą <laughs> różne ciekawe prace na górze.
Nie wiem, nie wiem czy... No właśnie... Tak, właśnie dlatego ten, dlatego się chciałem o tym wspomnieć, bo no jest coś tam widziałem, masz Oscara, pracę
Mam też na górze, tak, jedną.
chyba Obamy, tak? Czy coś to jest?
Tak, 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 tak. Obama z karabinów generalnie.
Obama z karabinów. Ym, wiesz co, ja, ja ci ja chyba ci będę... Dobra, to pogadam później.
Dobra.
Sprezentuję ci tutaj na ścianie.
Bardzo chętnie, bardzo chętnie.
Mam, mam, mam taką jedną pracę, którą...
Bardzo chętnie przyjmiemy, przyjmiemy tutaj.
Ym, I miałeś tutaj druga, drugi obraz, to jest y, y, Bitwa pod Grunwaldem.
Tak, Kuszaj.
Kuszaja.
Tak, Kuszaj.
Y, no, jest kozacka. To, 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 pro, proponuję zgooglować, gdzieś tam na pewno to krąży.
Myślę, że bardzo ciekawa praca. Tak, tak, bardzo ciekawa praca, to fakt.
Ym, I skąd, ta, skąd jakby, jakby daje ci to jakąś energię, to się jakoś, wiesz, feeduje do, do twoich biznesów, do muzyki, do tego?
No tak, tak. Znaczy to jest, wiesz, to, to, to też są różne, to są zbiory gdzieś tam z, właśnie z przestrzeni ca- całego życia, gdzie właśnie jako pirat przez wiele mórz przypłynąłem i, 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 i też się gromadzą różne, wiesz, fanty z różnych tam przygód, coś tam gdzieś kupiłem i tak dalej.
Mhm.
Więc tutaj akurat w naszym domu pracy twórczej e, zbieram te, te, te przyjemne przedmioty, które się wiążą z, zawsze z jakimiś historiami.
Mhm.
E, I, i oczywiście doceniam rękodzieło i, i umysł człowieka, więc y, myślę, że to jest takie no, nie, nie, nie zboczenie zbieracza, a po prostu to, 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 to są ta, ta, ta cała materia, która jest zgromadzona, ona w jakiś sposób po prostu musiała tu być. No,
No ja, wiesz, ja mam taki też teorię, że właśnie jako ktoś kreatywny cały czas się karmisz tym, czym się otaczasz, jakby to wpływa na to, albo cię pobudza, albo, albo nie, no i dlatego, no tak, no wiesz.
no tak, tak, tak. Daje ci do myślenia, no zawsze wiesz, czy dzieją się dobre, czy złe rzeczy, no to dalej wpływa na twój światopogląd yy, i jest jakimś yy, jest po prostu tą materią, która, która cię buduje energetycznie, materią energetyczną.
Mhm, mhm. Wierzysz, wierzysz w, w taką właśnie, żeby wspomniałeś o rezonansie, czy coś takiego tam o częstotliwości, teraz mówisz o energii, wierzysz, wierzysz właśnie w taki y, motyw energetyczny, jakieś takie tam tematy?
Czy w co wierzę? Mhm.
To nie mówię tego prześmiewczo, że
Znaczy, to tak, tak, nie, ja, wiesz, ja, ja, ja raczej trochę tu się uśmiecham, bo pytasz mnie, czy w to wierzę. No, jakby Fakty są poza, poza dyskusją, więc no to, to, to jest oczywiste, że te energie generalnie są. Nie jestem wczutym e, e, człowiekiem, który grzebie mocno w tych tematach, aczkolwiek oczywiście respektuję to, co mnie otacza, więc energia jak najbardziej dookoła e, się mm, splata lub też i, i rozchodzi.
Odbija jakoś rozchodzi, tak, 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 tak.
Dokładnie. No. No.
Ja na przykład mam, mam taką teorię, też już wiele razy w wielu rozmowach powtarzałem, że yy, to od razu czuć, jak kogoś, albo po prostu kogoś od razu lubisz, od razu jest flow, albo jest, wiesz, taki farsa, nie?
Mm, tak, tak, często tak jest, często tak jest. No, no jasne, no ciężko byłoby mi, myślę, złapać dobrą energię, yy, yy, na przykład yy, mówiąc o grupie zawodowej, no nie wiem, powiedzmy do polityka, wiesz, bo myślę, że to jest zupełnie inna energia, to jest raczej energia wyzyskiwacza, a nie dająca yy, coś dobrego.
Okej. Też to jakby ogólnie bardzo mocno upubliczniasz, nie? Jakby swoje, swoje podejście do, do polityki, upubliczniasz.
Ja jestem apolityczny wręcz.
Mhm.
Oczywiście nie jestem anarchistą, ale, ale yy, no, nie, nie szanuję generalnie polityki, gry politycznej i, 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 i ludzi, którzy tam się pchają po to, żeby po prostu dbać, zadbać o, o, o swoje tyłki i, i nie wiem, w, w jakiś ambicjonalizm yy, wiesz, swój yy, często chory zaspokoić.
Mhm. No tak, jakby to, to szczególnie jakby jeżeli organizacja ym, tej polityki jest tak naprawdę jakaś przestarzała całkowicie, archaiczna, nie? Bo ym,
No, tu akurat ciężko mi jakby odnieść się do czasu i jakby właśnie starzenia, aczkolwiek myślę, że ona y, wcześniej była na jakimś przynajmniej wyższym poziomie debaty i dyskusji i, i, i jakiejś kultury. A dzisiaj no, ciężko w ogóle mówić o, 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 o kulturze, o dyplomacji.
ale może to jest kwestia też tego właśnie przyspieszenia trochę czasu wszystkiego, nie? Jakby co się dzieje.
Znaczy, no tak, no znaczy to jest jakby kolejny temat, że dzisiaj w, w wielu dziedzinach tak naprawdę jest nie wiadomo dlaczego, ale doceniany no skill, czyli wiesz, ludzie, którzy kurwa kompletnie nie znają się na, na rzeczach, osiągają jakieś w ogóle zawrotną popularność, no i po czym stają się celebrytami. No i już w ogóle wtedy, wiesz, ciężko w ogóle im cokolwiek powiedzieć, bo już są tak bardzo zadufani, że zapominają w ogóle o jakimkolwiek sensie życia, no.
Ale co, czyli to nie wszedłbyś w politykę, żeby, żeby, żeby coś zmienić?
<laughs> Nie, nie.
Wolę tutaj poli- jakby prowadzę politykę wewnętrzną opartą o, wiesz, o prawa, prawa natury przede wszystkim. Boskie prawa natury. O.
Okej, <laughs> okej.
Może
Ale co, jakbyś, jakby, jak, jak to widzisz, wiesz, no bo jakby bez polityki nie jesteśmy w stanie tak naprawdę prowadzić, no tak, no nie jesteśmy, nie jesteśmy w stanie,
<laughs> funkcjonować. Nie mam, nie, nie chciałbym rozwijać mojej wizji przyszłości, jakby to miało wyglądać bez polityki, ale e, tak jak powiedziałem, jestem apolityczny.
ale jest bardzo fajne.
E, bardziej zmianę uważam za konieczną na jakby zaczynając od siebie i od, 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 od siebie przede wszystkim. No i wtedy można budować jakby coś dalej, ale nie chciałbym, że, że tak powiem, skasować polityki, nie mając na to pomysłu, więc ja po prostu o, jestem poza tą grą i jestem, apoli- jestem apolityczny, nie głosuję i, i tyle.
No to okej. Czyli nie głosujesz. Okej. Ja mam, ja mam taki flow, że wiesz co, właśnie takie miałem bardzo podobne podejście. Yy, ale są niektóre rzeczy.
Wiem, że trzeba czasami coś zrobić, żeby ustrzec jednak od tego naj, najgorszego zła, który nas tutaj dookoła przenika.
Mhm. Tak.
<laughs>
<laughs> Tak, bardzo <laughs> dyplomatycznie powiedziałem.
No, ale właśnie, właśnie, właśnie.
Nie no, ja, ja, ja też miałem tak, że właśnie nie głosowałem, ale po prostu już przyszedł taki moment, kiedy postanowiłem, że kliknę, bo, bo nie ma...
Postanowiłeś, że jednak klikniesz. Czaję, no nie wiem.
Wkurwiam strasznie, no.
No ja, ja generalnie po prostu, wiesz, no te telewizji nie oglądam, ale widzę, co się dzieje, no przez to, że jednak dolatują do mnie jakieś rzeczy z różnych stron. Słyszę o absurdach, o, o cenzurze, o, o agresji policji i tak dalej, i tak dalej. To jest po prostu cała długa lista tematów, które nigdy nie zostaną rozwiązane, a ludzie cierpią. I tyle.
No. No to...
No i to jest, i to jest najbardziej w, rzeczywiście wkurwiające w tym wszystkim.
No.
No.
Um, a chciałem jeszcze się, słuchaj, wypytać trochę o tego, o, o DIIL-a.
Mhm.
Um, no bo to robisz razem z Wilkiem.
Z Wilkiem.
I jakby na ile na przykład w robieniu ciuchów wy macie wpływ na to, nie? W sensie taki, no wiadomo, no, no, no nie, to, to tak otwarte zostawiłem.
Pełen. No, my od początku istnienia marki y, mocno się skupialiśmy na tym, więc siedzieliśmy razem, projektowaliśmy z, z naszym zespołem.
No i ty, dzisiaj, dzisiaj ty mówisz, słuchajcie, kurde, mam taki, taki pomysł, przychodzisz, mówisz, mam taki pomysł, zrobimy bluzę, która będzie, kurwa, w ciapki.
Yy, czasami tak jest. Tak, tak. Czasami tak, oczywiście. Wiele rzeczy proje- projektuje zespół i omawiamy, ale oczywiście robimy spotkania produkcyjne, na których sobie rozmawiamy o, jak, o trendach, o tym, co fajnie było zrobić, w jakie produkty wejść, w jakiej ilości i tak dalej. Więc ja uczestniczę czynnie dalej przy, przy produkcji, a tak naprawdę przy, przy kreacji może tak.
Mhm. Przy kreacji tej, tej, tej marki.
No, tak, tak, tak.
No. Bo teraz jesteś ubrany w bardzo fajne dresy i też masz koszulkę tam swojej marki.
A bardzo dziękuję, bardzo mi miło. Tak, tak.
Ym,
Jest to, jest to taki, to akurat jest stary brand, kiedyś zrobiliśmy Infinitas, taki podbrand DIIL-a. I bardzo fajna, bardzo fajna rzecz, ale nie kontynuujemy, więc to jest w sumie jakaś rzecz z szafy.
no bo zapytałem o to, chciałbym wiedzieć, na ile kreatywnie, wiesz, wy jesteście tam częścią tego, albo jak w ogóle wygląda taki proces.
Jesteśmy, no jak wygląda to wiadomo, od pomysłu do, do realizacji i, i to wiesz, jeżeli, jeżeli, no to tak jak ze wszystkim, jeżeli o czymś gadasz i później nie przychodzisz do działania, no to pozostaje to tylko pomysłem, który gdzieś tam później ucieka, a jeżeli bierzesz się i od razu przechodzisz do realizacji, no to, to za chwilę to masz i tyle.
Mhm. Mhm.
<laughs> Dokładnie, dokładnie tak.
Konsekwencja. Konsekwencja. Słuchaj, wiem, że jesteś strasznie dzisiaj zabiegany.
No, taki dzień w sumie jak co dzień w tygodniu. <laughs>
<laughs> Ja, ja też powiem ci, że z tyłu głowy mam, Warszawa mnie trochę zaatakowała, bo drugi dzień tutaj i mam z tyłu głowy cały czas to burrito.
Mhm, mhm. Mhm. A co, jedziemy coś zjeść? Tak.
Koniecznie.
No to już. Ja akurat będę miał okienko teraz za chwilkę, to możemy, możemy coś przyrzeźbić.
Koniecznie, no. No i widzisz.
No.
Idealnie, dobra, słuchaj, dziękuję ci najmocniej za rozmowę.
Bardzo dziękuję również.
Myślę, że to, mam nadzieję, że to nie, nie ostatnia.
O, akurat dzwoni.
I widzisz, ideolo.
O, no ale słuchaj.
Wiedziałem, kiedy to będzie.
Punkt po prostu.
Dobra.
Bardzo dziękuję.
Ziomuś.
Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam was serdecznie.
You're tuned in to Pestka Shoots.
Hej, jeszcze chwila. Na zakończenie chciałem usłyszeć twoją opinię. Jak ty sobie radzisz w swojej kreatywnej pracy z poruszonymi tematami? Piąteczka. Do usłyszenia za tydzień. To było Pestka Shoots. Rozmawialiśmy o kreatywności.